Przygotowania do Euro dwa tysiące dwudziestego nabierają tempa. Tematem numer jeden jest kontuzja Arkadiusza Milika. Czy będzie miał szansę wystąpić w fazie grupowej? Wspomnę też o innych nieobecnych i co z ich zdrowiem. Pojawił się także niespodziewany gość na treningu Paulo Sousy. Zapraszam na kolejny odcinek Euro Insidera. Arkadiusz Milik kontuzjowany to efekt końcówki ligowego spotkania w barwach Olympique Marsylia. Wiemy już doskonale, że napastnik ma problemy z łąkotką. W czwartek poleciał do Barcelony. Tam spotkał się i skonsultował z Ramonem Cugatem, czyli lekarzem, który specjalizuje się właśnie w leczeniu łąkotki. Wielokrotnie pomagał piłkarzom Barcelony uporać się z tym urazem, choć ostatnio recenzje jego pracy nie są na, naj, najlepsze, ale to, najle-, to doskonale wiedzą przede wszystkim kibice Barcelony, którzy doskonale też śledzili chociaż, chociażby leczenie Ansu Fatiego. Tutaj nie będę się rozwodził, tylko skupiam się oczywiście na naszym napastniku. Milik ma problemy z łąkotką, ale wciąż jest nadzieja na to, żeby wystąpił w fazie grupowej. O co chodzi? No tutaj lekarz kadry doskonale to obrazuje. Część zawodników, która boryka się z podobnym urazem, z podobną dolegliwością, po prostu radzi sobie, powiedzmy, z bólem i on nie doskwiera na tyle, aby wykluczał zawodnika ze spotkania. W tym przypadku skupiamy się oczywiście na trzech meczach fazy grupowej. No jest jednak grupa zawodników, która odczuwa ten ból na tyle, że nie pozwala on normalnie funkcjonować i wtedy trzeba wykonać zabieg artroskopii. Na razie nie jesteśmy w stanie przypasować Milika ani do jednej, ani do drugiej grupy. On trenuje indywidualnie, a w zasadzie nie trenuje, tylko przechodzi zabiegi, zabiegi z rehabilitantem. Tutaj Jacek Jaroszewski, czyli wspomniany lekarz kadry, szef sztabu medycznego biało-czerwonych, ma nadzieję, że jednak snajper Olimpiku Marsylia znajdzie się w tej grupie siedmiu na dziesięć, tak to określa piłkarzy, którzy jednak potrafią po kilku dniach, kiedy ta kontuzja zaczyna być delikatnie wygaszana, wrócić na boisko, trenować z pełnym obciążeniem i występować w meczach piłkarskich. Także miejmy nadzieję, że Milik do tej grupy będzie należał. Trzeba niestety jednak wspomnieć, że on zerwał więzadła w jednym i w drugim kolanie i myślę, że tutaj jest też aspekt mentalny. Podejście samego Arkadiusza Milika będzie ważne do, do sprawy, bo musi sobie no, pewne rzeczy przekalkulować, czy warto będzie ryzykować jakąś poważniejszą kontuzję ewentualnie, tego nie można wykluczyć, jeśli zaryzykuje i będzie grał w Euro dwa tysiące dwudziestym. Jeszcze dajmy sobie odrobinę czasu. Wiemy też, że, że Milik na pewno nie wystąpi ani w spotkaniu z Rosją, ani z Islandią, czyli dwóch towarzyskich spotkaniach, które będą już przygotowywały bezpośrednio reprezentację Polski do Euro dwa tysiące dwudziestego. Ale oczywiście trzymamy kciuki za Arkadiusza Milika, że on się wyleczy i wróci do składu kadry. Też jestem ciekaw, czy Paulo Sousa analizując tę sytuację, zmieni podejście do swojego planu na turniej. To jest bardzo istotne. Z takich informacji, które słyszałem, no to Milik był właściwie pewniakiem do wyjściowego składu, zważywszy też, że kontuzji doznał Krzysztof Piątek, wykluczającej go z Euro dwa tysiące dwudziestego. Paulo Sousa chciał grać dwoma napastnikami, czyli Milik miał partnerować oczywiście Lewandowskiemu. Wbrew tym wszystkim, powiedzmy, opowieściom, jak to partnerstwo dobrze się w ostatnim czasie układało, no to, no to jest wręcz przeciwnie. Ono nie było tak efektowne, jak chociażby w eliminacjach do Euro dwa tysiące szesnastego, kiedy nasz duet był najskuteczniejszym w eliminacjach. Od dwa tysiące piętnastego tylko jedna asysta Milika do Lewandowskiego. Generalnie te liczby nie, nie wyglądają jakoś zbyt efektownie. Później przez sześć lat raz w meczu z Macedonią to Lewandowski podawał piłkę do, do Milika, więc to partnerstwo było mocno rozchwiane, ale także przez urazy Arka niestety. No i co, teraz ten problem trochę, trochę wraca. Miejmy nadzieję, że, że jednak to wszystko się ułoży, ale tak jak wspomniałem, Paulo Sousa musi prawdopodobnie też tę optykę na taktykę biało-czerwonych nieco zmienić i być może będziemy grali na, na dwie dziesiątki z Lewandowskim z przodu, a za jego plecami będzie biegał Piotr Zieliński i prawdopodobnie Mateusz Klich. Trzeba powiedzieć, że portugalski szkoleniowiec no, nie ma akurat mocnej karty, jeśli chodzi o szczęście. Wspomniałem już o kontuzji Krzysztofa Piątka, która wykluczyła go z Euro. Teraz poważny uraz no, zalecza na razie przynajmniej Arkadiusz Milik. Wcześniej wypadali Krystian Bielik czy Jacek Góralski, więc ta lista nieobecnych się bardzo mocno wydłuża. Tutaj na zgrupowaniu w Opalenicy nie trenowali na razie z pełnym obciążeniem Paweł Dawidowicz i Maciej Rybus. Oni mają problemy mięśniowe. Dawidowicz kłopoty w ostatnim spotkaniu Hellasu Verona z Napoli. Zszedł po czterdziestu minutach. Rybus ma problemy z mięśniem dwugłowym, ale tutaj sztab medyczny kadry zapewnia, że oni wkrótce wrócą do zajęć z pełnym obciążeniem i miejmy nadzieję, że tak to się ostatecznie rozwiąże, bo Rybus to oczywiście kandydat do podstawowego składu. No ale tak jak wspomniałem, Paulo Sousa ma głowę pełną kłopotów. Musi zastanawiać się, jak dokładnie dobrać zawodników do taktyki, której będzie chciał używać, czyli tej hybrydowej, powiedzmy, w ustawieniu z trójką środkowych, kiedy mamy piłkę, a czwórką, kiedy bronimy, być może nawet piątką, jeśli będziemy rozważać spotkanie z Hiszpanami. No, gra jednym napastnikiem staje się coraz bardziej prawdopodobna. Tak jak wspominałem, Portugalczyk po prostu no, musi ocenić tę sytuację, A propos zawodników, którzy są, są kontuzjowani i, i, i sam pewnie za kilka dni podejmie ostateczną decyzję, jak będziemy grali w pierwszym spotkaniu ze Słowakami, ale myślę, że wraz ze swoim sztabem zastanawia się nad kilkoma wariantami awaryjnymi również, zważywszy na to, że no, problemy ze zdrowiem ma nie tylko Milik, ale także Dawidowicz, Rybus, a przecież cały czas mogą dochodzić, dochodzić inne problemy. Warto też wspomnieć o kolejnym nieobecnym podczas meczów towarzyskich. Będzie nim Piotr Zieliński. Piotr Zieliński, tutaj akurat powód jego nieobecności w spotkaniu z Rosją no jest dobrą wiadomością, bo Zielińskiemu rodzi się dziecko, więc Paulo Sousa oczywiście to, to, to zrozumiał z powodów prywatnych, z powodów osobistych, pozwolił pomocnikowi Napoli wyjechać na kilka dni ze zgrupowania i w tym spotkaniu pierwszego czerwca we Wrocławiu Zieliński nie będzie brał udziału. Przy okazji gratulujemy jemu, gratulujemy jego, jego partnerce i, i oby wszystko, wszystko tutaj skończyło się jak, jak najlepiej. Dziecko rosło zdrowe, a Zieliński z nową, z nową energią wrócił na, na zgrupowanie reprezentacji w Opalenicy. Na piątkowym treningu reprezentacji Polski pojawił się niespodziewany gość, choć już kilka dni temu słyszałem, że, że jest taki plan, mianowicie podjechał te kilkadziesiąt kilometrów z Poznania Maciej Skorża i obserwował trening kadrowiczów pod okiem Paulo Sousy. Taka kurtuazyjna wizyta, z którą oczywiście Polski Związek Piłki Nożnej nie miał problemu, skoro szkoleniowiec Lecha Poznań chciał spotkać osobiście Portugalczyka, chwilę z nim porozmawiać, zamienić kilka słów, to to absolutnie na to, na to pozwolono. Mógł pewnie wymienić kilka też myśli a propos, a propos taktyki, a propos tego, jak, jakie spojrzenie na, na piłkę ma selekcjoner reprezentacji Polski. Więc Skorża się temu porannemu treningowi przyglądał i nawet żartował, rzucał hasła do dziennikarzy, że szuka tutaj na zgrupowaniu piłkarzy do, do Lecha Poznań. A wiadomo, że te transfery Lecha nadchodzą już wielkimi krokami. To, to żart Macieja Skorży, ale stało się oczywiście przeciwnie, no bo Tymoteusz, Tymoteusz Puchacz obecny tutaj na zgrupowaniu niedawno podpisał kontrakt z Unionem i de facto osłabił Kolejorza i, i Skorża musi szukać nowego lewego obrońcy. Pewnie Jesus Jimenez to będzie jeden z, ze wzmocnień Lecha. Marcin Kamiński na pewno nie, bo podpisał kontrakt z, z Schalke Gelsenkirchen, także no, musi szukać tutaj e, trener Lecha Poznań nowych rozwiązań. Z tego co słyszymy, spore środki finansowe władze z Poznania na transfery przekazały, także wydaje się, że ta kadra wzmocni się dość mocno bocznymi obrońcami, bocznym pomocnikiem, napastnikiem, być może także bramkarzem. Tutaj na oku Lech ma Frantiska Placha z Piasta Gliwice, więc dużo się dzieje wokół Lecha, a, a Maciej Skorża też korzysta z podpowiedzi Paulo Sousy.
Jak to będzie miało wpływ na, na przyszły sezon? No, kibice Kolejorza tracą nadzieję, że Lech może walczyć o, o mistrzostwo po ostatnim katastrofalnym sezonie, ale no, kto wie, być może ta karta wreszcie się odwróci i Kolejorz wróci na właściwe tory.